Witam Państwa w kolejnym odcinku programu Tajemnice Śląska. Dzisiaj postaramy się wyjaśnić może nie tyle tajemnicę, ile pewien mit. Mit, iż Habsburgowie niszczyli i wyzyskiwali Górny i Dolny Śląsk.
Jakimi zatem władcami na Śląsku byli Habsburgowie? Trudno byłoby ich uznać, to rzecz bardzo ważna, często mylona w różnego rodzaju publicystycznych opracowaniach za zaborców. Korona świętego Wacława na mocy traktatu wiedeńskiego z 1515 roku dostała się Habsburgom jak najbardziej sprawiedliwie. W 1526 roku zginął bowiem pod Mohaczem król Czech i Węgier Ludwik II Jagiellończyk. Habsburgowie, w przeciwieństwie do Węgier, gdzie sytuacja polityczna była dość skomplikowana, w Czechach opanowali ją bardzo szybko. Stali się niekwestionowanymi władcami. Oczywiście od razu z lubością krytycy domu habsburskiego stawiają przed oczy okres wojny trzydziestoletniej i krwawe represje, jakie spadły na buntującą się, a protestancką czeską szlachtę. Jednak tak jak zalecał mistrz sztuki rządzenia Niccolo Machiavelli, represje były krótkie, dogłębne i co najważniejsze skuteczne. Nikt już w Czechach przeciwko Habsburgom się nie buntował, ale ich panowanie miało i drugie oblicze. Po pierwsze, Habsburgowie byli w rządzeniu pragmatyczni. Jeszcze w XVI wieku umożliwili szlachcie zajmowanie się handlem i rzemiosłem. W Rzeczpospolitej szlachcic, który wziął się za handel czy za wytwarzanie dóbr, tracił szlacheckie prawa.
Ustrój państwa Habsburgów daleki był od centralizmu. Śląsk był integralną częścią ziem korony świętego Wacława, czyli Królestwa Czech, a Królestwo Czech znajdowało się w koronie Habsburgów. Tak z grubsza można opisać sytuację Śląska po roku 1526. Śląsk szybko stał się perłą w koronie Habsburgów. Tak nazywali go kolejni władcy. Dlatego też Maria Teresa, ostatnia cesarzowa, która władała Śląskiem, z trudem pogodziła się z jego stratą.
Początek epoki habsburskiej zaowocował bardzo dynamicznym rozwojem gospodarczym. W zasadzie rok 526, a w zasadzie bardziej Prawidłowo rok 1532, śmierć księcia opolsko-raciborskiego Jana II Dobrego, jest takim momentem zwrotnym. Zresztą widać to wyraźnie w ciągu następnych kilku lat. Faktem jest, że właścicieli ówczesnego miasta jest bardzo wielu, to znaczy co kilka, kilkanaście lat, w ciągu pierwszych 20 lat tego nowego stanu prawnego zmienia się kilku właścicieli. Niemniej król czeski i węgierski i król rzymski Ferdynand I nadaje Rybnikowi pierwszy przywilej na targ, a zatem był to dosyć ważny moment, 1538 rok. I widać, że od tego momentu w zasadzie cały czas przez następne blisko 100 lat jest taki okres wzlotu. Nie notujemy raczej wahań w dół, co raczej w górę. I na pewno dzięki dużej mierze jednej rodzinie, rodzinie Lobkowiców, oni tu wyraźnie zaznaczyli się bardzo pozytywnie. Przypuszczam, że najlepiej w całej tej epoce tak zwanego państwa rybnickiego.
Były to jedne z bardziej rozwiniętych terenów monarchii. Nie tylko ze względu na przemysł, Zagłębie Karwińskie czy Ostrawsko-Karwińskie było jedną z kuźni przemysłu monarchii habsburskiej. Z kolei Śląsk Opawski, może mniej rozwinięty przemysłowo, przodował, gdy idzie o rolnictwo. Ten obszar obok Górnej Austrii, obok północnych Moraw, obok północno-zachodnich Czech należał do najbardziej rozwiniętych w monarchii habsburskiej.
Właściwie można nawet tutaj tak zaryzykować, że pierwszy okres tego okresu do przejęcia Rybnika przez państwo pruskie, czyli mniej więcej od pierwszej połowy XVI wieku do mniej więcej początku wojny trzydziestoletniej, był takim okresem rozwoju, gdzie widać wyraźnie po przywilejach, po różnych nadaniach, a także po badaniach archeologicznych, że miasto powoli wychodziło z pewnego zastoju z końca średniowiecza.
Habsburgowie dość szybko wprowadzili możliwość odwołania się do cesarza od decyzji niższych rangą urzędników. Tak na przykład zrobili mieszczanie rybniccy i ich odwołanie zostało rozpatrzone pozytywnie.
Poddani winni byli państwu posłuszeństwo. Tego nie kwestionował nikt. Ale władca zobowiązany był nie tylko do bezpieczeństwa W sensie fizycznym, ale również przynajmniej w jakimś minimum zapewnienie bytu w wymiarze ekonomicznym. Tutaj niewątpliwie doświadczenia wojen chłopskich w Niemczech, które to wojny również zahaczyły o dobra Habsburgów lat 1524-1525, zrobiły swoje.
Nie słyszymy w XVI wieku czy w pierwszej połowie XVII wieku o konfliktach na linii właściciel miasta czy pan zastawny wcześniej kontra mieszczaństwo, rzemieślnicy. Tego problemu nie widać w źródłach.
Dynastia Habsburgów charakteryzowała się kilkoma istotnymi cechami. Habsburgowie byli między innymi wielkimi estetami i zakładali mnóstwo przepięknych parków. Niektóre z nich przetrwały do dnia dzisiejszego. Duża część parków założonych w czasach Habsburgów na Śląsku jest w tej chwili w opłakanym stanie. Część porastają wysokie trawy i nie widać, by ktokolwiek o nie dbał. Ale gdy bliżej się przyjrzymy, można jeszcze odkryć klimat cesarskich czasów.
Habsburgowie byli jednak traumatykami nie tylko w dziedzinie estetyki.
W kwestiach narodowych Habsburgowie do końca istnienia dynastii jako domu panującego, czyli do 1918 roku, stosowali zasadę łagodnego traktowania rozmaitych ludów zamieszkujących monarchię. Przypomnijmy, obok austriackich Niemców, Węgrów, dwóch najliczniejszych grup tego państwa, żyli tam także Czesi, Słowacy, Chorwaci, Słoweńcy, Polacy, Rumuni, Rusini, czyli dzisiejsi Ukraińcy. Trudno byłoby monarchię habsburską uznać za więzienie narodów. Gdy patrzymy na tę ich politykę przez pryzmat Śląska, możemy zadać sobie pytanie, jakie byłyby efekty ich rządów, gdyby nie klęska w wojnie z Prusami w połowie XVIII wieku i gdyby to oni nadal panowali nad Śląskiem. Czy procesy germanizacji powiodłyby im się, czy też wręcz przeciwnie, pod panowaniem habsburskim opcja propolska zyskałaby, zwłaszcza że trudno wyobrazić sobie, by Habsburgowie prowadzili politykę na miarę Kulturkampfu.
Polityka ta przynosiła pożądane efekty. Przykłady można mnożyć.
Tutaj przykład Śląska Cieszyńskiego jest chyba najlepszym dowodem. Taka polityka germanizacyjna w wersji soft mogła przynieść bardziej pożądane rezultaty. Tym Byłyby one łatwiejsze do osiągnięcia, że w przeciwieństwie do monarchii pruskiej dom habsburski zawsze dochowywał wierności wierze katolickiej. Wspólnota wiary byłaby niewątpliwie czynnikiem dodatkowo spajającym Śląsk z Wiedniem.
Przez ponad 200 lat cały Śląsk od Zgorzelca po Mysłowice i od Kluczborka po Opawę znajdował się w posiadaniu Habsburgów. To właśnie wtedy założono pierwsze ważne zakłady przemysłowe. Niektóre z nich przetrwały do dnia dzisiejszego, choćby tylko w nazwie.
Infrastruktura kolejowa. Tutaj krzyżowały się ważne linie prowadzące przez Oderberg do Annabergu, ale mam na myśli tutaj nie Górę Świętej Anny, lecz chałupki, które nosiły tę samą nazwę. Oderberg to po niemiecku Bogumin. Tu łączyły się drogi kolejowe prowadzące z Berlina, z Lwowa i tu, jak gdyby w soczewce, skupiało się to wszystko, co w monarchii habsburskiej było najlepsze.
Najsłynniejszym habsburskim władcą Śląska był oczywiście cesarz Franciszek Józef I. Jego portrety do dziś wiszą w niektórych domach w Cieszynie, a nazywanie go na Śląsku władcą zaborczym jest co najmniej nadużyciem.
Doprawdy jest to władca bez precedensu w dziejach Europy, a chyba nawet i świata. Przeżył rozmaite zakręty historii, tragedie rodzinne. W Meksyku stracił brata cesarza Maksymiliana. Syn Rudolf, jedyny zresztą syn następca tronu, popełnił samobójstwo. Jego małżonka legendarnej urody cesarzowa Elżbieta zginęła z ręki włoskiego anarchisty. A i z innymi krewnymi życia łatwego nie miał. Przypomnijmy tu upór arcyksięcia Franciszka Ferdynanda, który wywołał poważne komplikacje swym uczuciem do czeskiej hrabiny Chotek. Franciszek Józef zgodził się ostatecznie na małżeństwo morganatyczne swego bratanka, bowiem miał świadomość, że w wypadku jego rezygnacji z korony ta przypadnie w udziale ojcu późniejszego cesarza Karola I, Arcyksięciu Otto.
Nie była to zresztą jedyna troska sędziwego cesarza Franciszka Józefa I.
Wśród Habsburgów zdarzali się tacy, którzy rzetelnie wykonywali swoje obowiązki władców, zdarzali się tacy, którzy nie interesowali się Śląskiem i zdarzali się tacy, którzy, delikatnie rzecz biorąc, odstawali od ówczesnych norm.
Szczerze mówiąc, miał ich tam bardzo wiele. Jednym z nich był wspomniany wcześniej arcyksiążę Otton.
Otto zasłynął z różnego rodzaju kawalerskich wyczynów. Wspomnijmy dwa. Podczas manewrów w Dolnej Austrii rozhukany koń wywiódł arcyksięcia daleko poza plac ćwiczeń. Oto na polnej drodze ujrzał przed sobą kondukt pogrzebowy. Nie będąc pewnym tego rumaka, gdyż koń znany był tylko z doskonałych skoków, poza tym nie dał się dość pewnie prowadzić, arcyksiążę spiął go, przeskoczył nad orszakiem pogrzebowym, a dokładniej nad trumną. Czekałyby go surowe konsekwencje, gdyby nie relacja prowadzącego kondukt proboszcza. Otóż arcyksiążę, przelatując nad trumną, zasalutował i w ten sposób oddał zmarłemu wojskowe honory. Innego razu arcyksiążę, który po nocnej libacji z wiedeńską orkiestrą, ściślej z baletnicami opery wiedeńskiej, arcyksiążę i jego oficerowie mieli specyficzne hobby. Uwielbiali pławić te panny w wannie wypełnionej po brzegi najlepszym francuskim szampanem. Wyszedł był ze swego apartamentu w hotelu Sahera, tak jak go Pan Bóg stworzył. No, może nie zupełnie. Na szyi miał order Złotego Runa, przy boku przypiętą szablę. Pech chciał, że pierwszymi osobami, na które natknął się arcyksiążę w tym stroju, były małżonka ambasadora Wielkiej Brytanii wraz z córką. Damy owe, jak przystało na córy Albionu doby wiktoriańskiej, natychmiast zemdlały, a cesarz długo musiał się tłumaczyć ambasadorowi Wielkiej Brytanii, że to, co widziały, nie było bynajmniej demonstracją siły Austro-Węgier wobec Zjednoczonego Królestwa.
Polska Rzeczpospolita Ludowa wychodziła z założenia, że wszystko, co habsburskie i arystokratyczne, warte jest całkowitego zniszczenia. Dlatego dworce kolejowe w okolicach Cieszyna wyglądają tak, jak wyglądają.